Kolejnym elementem, który należy wziąć pod uwagę w ogóle w dyskusji o Unii Europejskiej, jest to, co nazywamy brakiem legitymiz- legitymizacji demokratycznej dla budowy wspólnoty. To, to się zrodziło w zasadzie jako efekt kryzysu, kiedy w zasadzie Unia Europejska i wiele same kryzysy, które wystąpiły w Unii Europejskiej, spowodowały, że Unia Europejska z roli tego, który zajmuje się rozwiązywaniem problemów, została wskazana jako, jako te, które powodują te problemy, na przykład kryzys migracyjny tego jest tego, tego typowym przykładem. I w zasadzie y, można powiedzieć, że y, od tego, jak ta gra interesów i wartości rozkłada się w, w tym procesie zarządczym, decyduje, decyduje, decyduje przede wszystkim właśnie to, jak on jest skonstruowany. Istnieje konieczność tak naprawdę uspójnienia tego procesu. Z jednej strony mówimy o, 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 o metodzie pomocniczości, to znaczy wiele państw członkowskich, jeżeli coś mogą same robić, to powinny to robić. Czyli krótko mówiąc, Unia nie powinna być, nie powinna być duża dla małych spraw. Powinna być duża dla dużych spraw i mała dla małych spraw. Czyli to, co państwa narodowe są w stanie same zrobić, zostawmy to państwom narodowym. Natomiast jeżeli są sprawy duże, to my musimy wiedzieć, jakie te sprawy są duże. One są natury, bardzo często dla Polski natury egzystencjalnej, czyli na przykład ochrona granic, czy, czy związane z konfliktami potencjalnymi, które mogą wystąpić za wschodnią granicą. To są sprawy egzystencjalne. Podobnie jak dla wielu państw południa sprawą egzystencjalną jest kwestia migrantów, ale również, również wojen, które się, się toczą na Bliskim Wschodzie. Więc mówimy o sprawach, które są istotne dla państw członkowskich i Polska jako, jako część wspólnoty powinna być bardzo wrażliwa na te sprawy. Cieszy to na przykład, że, że został zaproponowany w cudzysłowie plan Marshalla dla Afryki i tego typu inicjatywy, które pokazują, że jesteśmy wrażliwi na, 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 pewne, na pewne problemy, które, które dzisiaj nie są naszymi problemami, ale są problemami państw, innych państw członkowskich.